Cześć! Ostatnią chyba prawdopodobnie rzeczą, którą będę Wam dzisiejszego dnia przedstawiał, jest taki zestaw do czyszczenia roweru 8 sztuk marki Walfort czy Wolford. Nie wiem do tej pory, jak się to wymawia, nikt mi nie mówi, nikt nic nie wie, w sklepach też nie wiedzą, jak to się powinno wymawiać. Ja nie wiem, czy to jest marka niemiecka, holenderska, nie wiadomo jaka. Walfort Cleaning Set. Macie tutaj takie narzędzia, czyli macie sprocket scraper, czyli tam jakiś taki, nie wiem, do łańcucha chyba, czy do też kół zębatych, przełożeń, taką szczoteczkę wycior, szczoteczkę do łańcucha, taką nietypową, bo i normalną, i taką, że możecie, nie wiem, czyścić go z trzech stron naraz. Sprocket to jest prawdopodobnie to jest do supportu, to jest do supportu i pewnie to jest do supportu i do przełożeń. Macie tire scrubber, a to chyba na rękę się nakłada, bo chyba nie na nogę. Taka szczotka do czyszczenia opon. Rim brush, no to do felg i może też po prostu do osi i tak dalej, czyli całe koła możecie tym myć za wyjątkiem opon. Macie rękawice, taką jakąś czyszczącą frotę, coś ten deseń i zwykłą ściereczkę. W sumie nie ma chyba za specjalnie sensu przedstawiać wszystkiego. Tutaj jest po angielsku, po polsku jest tutaj. Nie chcę nagrywać z większej odległości, bo i tak nie ma to sensu. Made in China, Oest Holandia, Perenmarkt ZD Trading. Papier, papier i plastik w opakowaniu. To się zaraz zobaczy dokładnie. Więc lecimy z unboxingiem. To nigdy nie było otwierane, więc zobaczymy sobie to teraz. Trochę przykurzone, ale no, tego to mi się nie chce czyścić, bo ja i tak ten karton zaraz wywalę. Tutaj trzeba w tą stronę przeciąć. Dobra. I mamy cały zestaw. Kurczę, fajny ten zestaw jest, naprawdę. O, wycior konkretny. Nawet bym powiedział, że i do innych rzeczy może się przydać niż tylko czyszczenie Do czego był ten wycior? W sumie nie pamiętam. Czy on był do czegoś dedykowany? Chwila, dajcie mi zerknąć. Czy wycior był dedykowany? Nie. Nie. Nie był dedykowany do niczego, więc wszędzie tam, gdzie potrzebujecie jakieś rurki czy coś przeczyścić, to trzeba użyć tego. Możecie tego użyć. Dobra, nie ma nic więcej w kartonie. Karton na bok. Poleci do kosza na makulaturę. Faktycznie rękawica frotę. A, to się zaczepia się, kurczę, o to wszystko. Zakładacie sobie na rękę i możecie... Aha, bo to jest z jednej i z drugiej strony, czyli można używać z obydwu stron. Fajnie. Tu taka ściereczka, tutaj takie frotę. No, można naprawdę fajnie wyczyścić rower. Albo do auta może się to przydać. Do skutera na przykład. Do skutera chyba prędzej, tak samo jak do roweru i do motorynek. A trochę się z tego sypie, więc rękawiczkę pokażę, jak wygląda w środku. I włókna lecą. No dobra, trudno, włókna lecą. Trzeba będzie to odkurzyć. Poliester, ale fajnie wykonane to jest. Naprawdę fajnie to jest wykonane. Jeśli słyszycie dźwięk zdmuchiwania, to ja zdmuchuję to, co leci z tego wszystkiego. Tu są te jakieś, ten skrobak do czyszczenia. Może też osadów między na przykład przekładniami, kołami zębatymi, bo to też może być do tego, do przerzutek przednich, tylnich i tak dalej. To jest na tyle cienkie, że według mnie można to wsadzić i wyskrobać jakiś brud. Także fajny taki plastikowy dzydzolek. Tutaj mamy taką szczotkę właśnie też taką specyficzną, bo jest bardzo skupiona w jednym rzędzie. Bardziej grzebieniowa, tak jakbym powiedział tak. Ale chyba bardziej do czyszczenia w ten sposób. Bardzo przyjemny materiał. Powiem Wam, że w Action fajne rzeczy idzie kupić. Podoba mi się to, jestem z tego zadowolony już teraz przy rozpakowywaniu. Jest zabezpieczenie, które i tak się pewnie zgubi, to by musiało być przyklejone albo lepiej opalone, mam wrażenie. Chociaż nie, opalenie by tu nic nie dało. Ja bym to na klej jakiś... Właśnie, dobry byłby, wiecie co? Dobry byłby klej na gorąco. Odrobina kleju i to zagrzać. I jakby to było uszczelnione, to by nie było możliwości, wiecie, ściągnięcia tego tak łatwo. Może to tak zrobię, zobaczymy. Fajne, sztywne włosie. Kawał w ogóle jest tego. To jest jakieś takie 15, więcej niż 15, 18-20 cm tutaj ma ten wycior. Ja bym powiedział Wam, że ogólnie to można byłoby to użyć też do czyszczenia jakichś rurek. O takim, nie wiem, chwila. Mam taśmę mierniczą, więc sobie zobaczmy taką mniej więcej średnicę tych włosków, czy tam włosia nylonowego. No to 2 cm średnicy można tym bez problemu wyczyścić. To ja bym powiedział, że do czyszczenia teoretycznie broni też się nada taki wycior. Nie powinien być wcale gorszy od jakichś droższych. To jest po prostu nylonowe włosie, a to jest metal. Ale to jest tak zrobione, że nie porysujecie lufy w środku. To jest taka moja sugestia. Ja nie jestem ekspertem od broni, ale mówię, fajnie, że można czasem znaleźć rzeczy i kupić. Kupuje jak coś człowiek do jednej rzeczy, a ma na przykład sprzęt taki, że może użyć do wielu innych. No to jest spoko, bardzo spoko. Damy to sobie na bok. Teraz ta szczotka do czyszczenia opon faktycznie jest tak wycięta nietypowo. Dłuższe, krótsze, dłuższe. Nie wiem, czy chodzi, że tak skrobać, czy też w tą stronę brać oponę, czyścić, jak się obraca. Nie mam pojęcia, ale powiem Wam, że to jest elastyczne, to jest fajne. Patrzcie, to można w ogóle tak zgiąć. Kurczę, super. Super, to faktycznie można nawet oponę tak wziąć, jak się tak obraca i ją przeczyścić tak. Ktoś, nie wiem, pedałuje czy porusza pedałami w rowerze i możecie wyczyścić. Kurczę, super, super. Nawet do, nie wiem, powiem Wam tak. Jeśli ktoś chce, to nawet do czyszczenia, nie wiem, nagrobków można to wykorzystać. Kupić więcej zestawów i nie zmarnują się elementy. To można skrócić to włosie tutaj albo po prostu szorować. Jak się zużyje, to pierw skrócić te dłuższe, potem skracać coraz bardziej i normalnie szorujecie. Ale to jest fajne, naprawdę to jest fajne, wygodne. Nawet na moją, nie mam małej, ale też nie mam dużej ręki, jest odpowiednie. Powiem Wam, że super. Ten materiał, plastik, guma, coś takiego, jest elastyczny. Patrzcie, jak się to ugina. Ja bym powiedział, że to jest chyba polipropylen, ale nie jestem pewien właśnie. Szukam oznaczenia, ale nie widzę żadnego. Możliwe, że jest ukryte, a może nie jest ukryte. Albo się producent nie chwali. W sumie nie wiem. Nie interesuje mnie to.
Dobra, mamy wycinki. No to wycinki damy sobie tutaj, potem się odkurzy. Mamy taką ściereczkę, frotę, mikrofibra, coś ten deseń. Co tu pisze? Poliester, no to jest mikrofibra, no, ale frotę też może być. Takie nie wiadomo co, z jednej strony taka, z drugiej strony taka. Jak dla mnie można używać z obydwu stron. Serio. No i mamy ostatnie dwie rzeczy. Mamy szczotkę do łańcucha i mamy szczotkę do czyszczenia felg, która wygląda w sumie jak szczotka do mycia słoików czy butelek. Taka jak tutaj, widzicie? Ja w ogóle spróbuję to jakoś tak mało inwazyjnie rozpakować. Dajcie mi chwilę. Magia, już jestem ponownie. Mamy rozpakowaną tą szczotkę do czyszczenia felg. W ogóle fajne jest to, że to się da obracać. Te końcówki da się jakoś tam obracać. Nie wiem, czy bardzo, czy nie, ale można sobie, nie wiem, na gwózdku zawieszać w tej pozycji albo w drugiej, w zależności od tego, jakie macie uchwyty. Przynajmniej, nie wiem, teraz się coś zblokowało. O, teraz się obraca, luźno, nie wiem, takie. No jest takie coś akurat do tej szczotki, fajnie, że jest zrobione. Najlepiej chyba, żeby było tak, tak bokiem, tak jak tutaj, nie? Według mnie, ale jak ktoś ma długie wieszaki czy takie gwoździe, to może wieszać dowolnie na dobrą sprawę. To tak de facto jest zrobione tak jak ten wycior, co przed chwilą pokazywałem, tylko że macie to zagięte w taką literkę U, która się zbiega na końcach do środka. To jest zatopione w plastiku. Tak na dobrą sprawę, jeśli ktoś szuka wyciora o większej średnicy, to można sobie bez problemu uciąć tutaj z jednej strony ten drut i to sobie wyprostować. A na ten moment to ja uważam, że to też się nadaje nie tylko do czyszczenia felg, opon roweru i czegokolwiek tam jeszcze, ale uważam, że można to też wykorzystać, jeśli ktoś kupi więcej sztuk, na przykład do mycia felg samochodowych, do, nie wiem, mycia jakichś pojemników i tak dalej.
Ja tu nie widzę żadnych przeszkód. Fakt, że ten plastik trzeba byłoby za pierwszym razem dobrze wypłukać. Tu jakieś zanieczyszczenia to z tych plastików, z tego nylonu tutaj. W ogóle to włosie jest miękkie, fajne, naprawdę. Ja uważam, że super byłoby to do mycia słoików na przykład. Ale dobra, koniec zabawy i jarania się taką pierdołą. Lecimy do kolejnego produktu i ostatniego z zestawu, czyli szczotki do czyszczenia roweru, łańcucha rowerowego i ogólnie łańcucha jakiegokolwiek, bo można też i w motocyklu to wykorzystać, tak jak mnie się wydaje, ale pewien nie jestem. No. Tutaj macie taką typową pędzelek, miotełkę, leci z tego, to widać na blacie stołu, stolika. Ja to co chwilę zdmuchuję, ale no nic się nie poradzi. Jest brud i trzeba to będzie odkurzyć. A tutaj jest jakiś... To jest tak zrobione, że są tu zaczepy. Teoretycznie to chyba jest tak zaprojektowane w ten sposób, bo nie da się inaczej procesu produkcyjnego ogarnąć, ale teoretycznie tą jedną część można wymontować. Ale ja tego nie będę robił, nie mam potrzeby. Możliwe, że nawet teraz by wyszła, ale nie mam ochoty próbować. Faktycznie według mnie każdy łańcuch rowerowy, czy w motocyklu, czy w motorynce, czy w hulajnodze z łańcuchem też, nie ma problemu, są i takie hulajnogi. Wszystko, co ma łańcuch napędowy, można tym wyczyścić. Naprawdę jest fajnie zrobione. Jestem zszokowany, jak ten zestaw wygląda. Bardzo fajne to jest. Osobiście polecam. Można to wykorzystywać nie tylko do czyszczenia roweru, do wielu innych rzeczy również. A że nie mam żadnego rowera pod ręką, ani niczego, gdzie mógłbym w tym momencie podczas nagrywania pokusić się o test, to zakończymy ten unboxing i prezentację na tym etapie. Jeśli się podobało, to zachęcam do polajkowania filmów, do zasubskrybowania kanału. Będę bardzo wdzięczny. Życzę Wam dobrej nocy. Jeśli ktoś szuka pomocy, zapraszam na mój kanał, znaczy na moją grupę na Facebooku o nazwie Telefonawka Pro. Tam otrzymacie moją pomoc tylko i wyłącznie, czasem dosyć spersonalizowaną według mojego gustu. I tyle no. Dobrej nocy, trzymajcie się, hej!